Hi guys! Mam nadzieję, że was nie przestraszyłam tą maseczką, ale mam babeczkę. Bardzo ładną w ogóle. I będziemy się ogarniać. Dzisiaj w planach mam dla was nagrać taki podcast. W sensie, że nagramy go sobie trochę razem. Dobra, a teraz ogólnie yy, chciałabym poruszyć temat pracy w Polsce, ale bardziej tutaj pod wpływem yy, dlaczego my mamy taką mentalność zapierdolu, yy, której za granicą tak nie ma. Oczywiście są mm, takie miejsca, ale ogólnie nie jest, nie jest to jakby wszędzie, nie jest to takie, tak jak u nas, tak, że Polak zrobi, Polak zapieprza. E, nie rozumiem, dlaczego ludzie pracują za trzy koła i są wdzięczni za to, że mają pracę. Mamy czas, jakie mamy, wiemy, jak jest z pracą i tak dalej, ale hej, to jest win-win. To tu nie robisz za darmo i to nie jest praca charytatywna ani nic. On musi ci zapłacić. Dobra, więc generalnie zauważyłam właśnie, że w Polsce jest trochę taka mentalność niewolnicza, której za granicą nie ma, w takim sensie, że hej, bądź wdzięczny, do, znajdź pracę i tak dalej. Bardzo często y, my, Polacy, szczególnie właśnie młodzi ludzie, y, oż zamiast jakby bawić się tym naszym życiem, tak? Zamiast być takimi, hej, jestem młody, mogę podróżować, nie mam teraz zobowiązań, nie mam, wiecie, kredytu, dzieci, coś takiego. E, nie enjoyujemy w ogóle tego okresu, tego okresu bym powiedziała takiego, mm, takiego okresu samotnego, w takim sensie, że mamy przyjaciół i jakby możemy z nimi lub sami nawet zwiedzać, wiecie, świat, co kto lubi, nie? Podróżować, oddawać się swoim hobby, a my tego nie robimy. No i niestety ta mentalność też przekłada się na pracę, moi drodzy, dlatego że u nas jest coś takiego, że my jesteśmy narodem bardzo pracowitym i bardzo często na przykład za granicą narzucamy jakieś swoje mm, wyższe niż nawet wymagają normy, przez co jakby Niemcy też nas nie lubią, czy nawet Holendrzy, czy Duńczycy. I generalnie w Polsce ty jesteś parobem, jesteś nikim, a za granicą bardziej się raczej ludzie liczą z twoim zdaniem, w takim sensie, że bardziej o ciebie dbają. I ja tutaj y, nie mówię o jakichś pracach takich przez agencję czy coś, bo zaraz ktoś mi napisze, że hej, wcale tak nie jest, mają cię w dupie. No tak, w takim Produkcji mają cię w dupie, bo jesteś łatwy do zastąpienia. Ale w korpo na przykład, albo w takim mm, projektach różnych nie mają cię w dupie, bo wcale nie jest łatwo zastąpić kogoś e, z dnia na dzień, kto na przykład e, ma znać polski, a jesteś na przykład w Danii. To nie jest takie o, to nie jest takie proste. Oczywiście jest dużo Polaków w Danii, zgadzam się, ale trzeba go wdrożyć do projektu na przykład i tak dalej. No generalnie ludzie są raczej milsi i raczej dbają mm, o pracowników. U nas masz być wdzięczny, że pracujesz za najniższą krajową. Dobra, teraz będę się konturować, moi drodzy, ale yy, kolejnym aspektem tego, co mnie wkurza lub co wolę za granicą, jest mentalność. Yy, I co ja mam na myśli? Przez mentalność mam na myśli to, że oni są mega mili w większości i są bardziej zdecydowanie otwarci na różnorodność niż my, ale to też ma dwa końce, dlatego że na przykład mnie denerwuje, jak oni są mili, bo to nie jest, że oni są mili i oni są twoimi przyjaciółmi. Mm-mm. Oni są mili, bo tak wypada, tak zostali wychowani, mm, albo są właśnie nie mili, w chuj, bo jesteś Polakiem. To też jest taka opcja. Na przykład w Niemczech e, raczej się nas nie lubi, nie? Co mnie akurat nie dziwi w niektórych przypadkach, bo sobie taki e, nasi rodacy mm, P R zbudowali przez swoje zachowanie, że się nie dziwię, że nas nie lubią. Mm, ale miałam na przykład taką kierowniczkę w jednej firmie, która mnie nienawidziła, dlatego że A, jestem Polką, a dlatego też B, że jestem trochę większa. A ona była taka mega chuda, ale taka mm, bez żadnych jakby kształtów, nie? W ogóle żadnych. Po prostu była wszędzie płaska i ponoć słyszałam, nie wiem czy to prawda czy nie, że ona po prostu ma z tego powodu kompleksy i wyżywa się na jakby większych przez ich kształty. Nie wiem, czy to prawda, ale tak mi powiedzieli inni ludzie. Mm. No i generalnie tam było dość <laughs> ostre gnębienie. Mm, ale jakby to Niemcy, to jest normalne. Oni raczej nie są mili. Duńczycy za to są mega mili. Oni są tacy mili, że oni ci na przykład nie powiedzą wprost, że hej, nie podoba mi się, że zrobiłeś to i to, ale obgadają ci za plecami i zrobią ci renomę. Generalnie też nie byłam, jakby byłam, ale nie w pracy, ale miałam dość duży kontakt na przykład z Anglikami. Oni są dla mnie za mili. Ja wiem, że to jest fake, ja o tym wiem, ale oni są dla mnie za mili.
E, totalnie dla mnie to jest too much <laughs> i bycie miłym, bo ja jakby, wiecie, jestem Polką. Ja tam wprost powiedziałam, ja w to nie wierzę, że ty jakby się dbasz o mnie. Ja wiem, że to jest na pokaz i tak dalej i jakby ja w to nie wierzę, że ty w ogóle cię obchodzi, czy ja żyję, czy ja oddycham, że ja nie wierzę w takie baśnie. No po prostu dla mnie to było szokujące, ale oni faktycznie niektórzy, sorry za Daisy w tle, są naprawdę tacy mili. I ja byłam wtedy w szoku. Moje polskie, moja polska bańka wtedy pękła i powiedziała, można, można. Można być miłym, kulturalnym, wymagającym, zabawnym. Można to wszystko pogodzić. Ale jednak nam, Polakom, nie udaje się. Zignorujcie mój baking, który nie wiem, czy wyszedł, ale dobra. Ogólnie sprawa wygląda następująco, jeżeli chodzi o podejście, to to, co lubicie. Jak lubicie bycie miłym, tylko to jest taki fake, to spoko. A jeżeli jesteście na przykład osobami, które to wkurza, no to za granicą po prostu musicie się do tego przyzwyczaić, nie? Chyba że jesteście w Niemczech, bo oni akurat są jak my, są dość niemili. Um, <laughs> ale mi to akurat jakoś mega nie przeszkadzało. Poza takim naprawdę być takim, wiecie, niemiłym mega. Ale po prostu ich taka niemieckość mi nie przeszkadzała. Mm, <laughs> więc generalnie um, to jest po prostu preferencyjne. Bezpieczeństwo i komfort życia jest zdecydowanie mega spoko tutaj. Dlaczego? Dlaczego ja na przykład wybrałam Polskę? Przez tą bezpiecze- przez to bezpieczeństwo, moi drodzy, jak miałam akcję, że mnie kogoś zamordowano maczetą pod domem, jak miałam y, masę sytuacji, gdzie po prostu policja stała pod moim domem, y, byłam delikatnie przerażona tym. Mówiłam o tym kolegom, <laughs> kolegom w pracy i też byli delikatnie przerażeni tym. Więc y, generalnie czy kobieta, czy mężczyzna, nikt nie czuł się bezpiecznie, więc to minus. Więc, o no, co tu się wydarzyło? Więc generalnie y, bezpieczeństwo jest u nas kluczową y, sprawą, dlaczego ja wróciłam, dlaczego wiem, że też bardzo wielu innych Polaków wróciło, ale też kluczową y, rzeczą, jaka przyczynia się do tego, że jakby wracam z emigracji, jest zdrowie psychiczne. Dlatego, że y, tutaj zdrowie psychiczne to jest kwestia też tego, że tęsknisz za rodziną, znajomymi, ale najbardziej nad tym, że jeżeli nie wejdziesz totalnie w tę kulturę, a nawet jak wejdziesz, to po prostu cały czas myślisz sobie o czymś takim, że nie czujesz się fajnie w tym miejscu, bo nie masz nigdzie nic swojego, wiesz, o co chodzi. To jest trochę takie coś, że może nie jest do końca fajnie, powroty też nie są fajne i nie wiesz, co zrobić, czujesz się samotnie, ze wszystkimi problemami jesteś sam, to nie jest fajne. Więc generalnie nie jest to fajne, jak jesteś całkiem sam, nawet jak masz jakichś tam znajomych, to z doświadczenia wiem, że Nie są to tacy znajomi na serio i mam trochę wrażenie, że my w Polsce bardzo jesteśmy angażującym się społeczeństwem w relacje, a tutaj możesz wychodzić z koleżanką na kawę, na łyżwy, ale o problemach nie rozmawiają, a jeżeli rozmawiają, to wie, że wsparcia nie dostaniesz. Powiedzą ci, o, jesteś biedna, współczuję ci, ale nie zrobią nic więcej, nie? Nie, nie są emocjonalnie z tą związani. Na pewno tolerancja jest mega dużym plusem w innych krajach, chociaż ja uważam, że Polska jest już dość przyjazna dla osób L G B T i podoba mi się to, że w Polsce mamy takie granice tolerancji, a obłędu, więc to jest na duży plus. No i teraz y, dlaczego ludzie wracają w ogóle, a potem tęsknią? Dobra, rozpuściłam włosy. Na następnym kadrze pewnie będę mieć już inne włosy jak coś, ale generalnie no pytanie, możecie zadawać sobie pytanie, to dlaczego ci ludzie uciekają z tej Polski pięknej, skoro potem do niej wracają? Jaki to ma sens? No kiedyś na pewno to było za pieniędzmi, bo mówię, jeszcze cztery lata temu gdzieś plus minus opłacało się. Natomiast teraz y, ludzie wracają, no bo tęsknią za rodziną, wiecie, dorobili się już, mają jakieś pieniądze. W ogóle jest teraz, zauważyliście, masa, taka fala powrotów z zagranic. No bo już te koszty w większości krajów się wyrównują i nie żyje się wcale o wiele lepiej gdzieś za granicą niż w Polsce. Dobra, e, więc dlaczego ludzie wracają? No dlatego, że moi drodzy, jest to tęsknota, nie opłaca się już, mm, są pewne rzeczy, wiecie, to w większości wracają ci ludzie, którzy wyjechali x lat temu i po prostu im tęskno, po prostu już nie mają powodu dłużej tam siedzieć, bo albo się dorobili, albo już się po prostu nie opłaca im tam siedzieć. No też pieniądze nie są najważniejsze, nie? No i też y, taki message ode mnie dla Was. Ja ogólnie polecam to wyjeżdżanie. Mega to polecam, dlatego że nie musicie wyjeżdżać na całe życie, możecie wyjechać na rok. I to jest super doświadczenie, które zostanie z Wami na resztę życia. No ja podsumuję tylko, że ja zdecydowanie wolę mieszkać na ten moment w Polsce, chociaż waham się jeszcze, czy nie odwalić sobie jakiegoś jeszcze tripu gdzieś za granicę na rok na przykład, albo pół roku. Ale na ten moment jestem raczej za Polską i za szybko chyba to się nie zmieni, bo za dużo już widziałam. See you tomorrow.